Właśnie odebrałem paczuszkę od Maski Nurkowe. Tak, dobrze mówię. Maskinurkowe.pl. Tutaj widzicie. Otrzymałem również taką ściereczkę do czyszczenia maski i do zamontowanych w niej szkieł do widzenia z bliska, czyli do plusów. Ze względu na to, że z racji PESEL-u wzrok się pogarsza, no to mam zamontowane szkła do tego, żeby, czekajcie, żeby widzieć sprzęt pod wodą. Tu one są, nie wiem, czy będzie widać. O, widać różnicę, tak? Że jest. Z tej strony też widać. Od dołu one są zamontowane, tak żeby można było przez nie patrzeć na sprzęt, czyli na komputer, na kompas, na inne rzeczy, które są w bliskiej odległości. Maska widzę, że została fajnie wyczyszczona, bo to nie jest nowa maska. To jest moja maska Tusa M1010 model, bo chciałem jakiś inny, ale niestety na moją gębę nie pasuje i stwierdziłem, że pomimo tego, że ta moja troszkę mi tam gdzieś czasami, w zależności od tego, jak nurkuję, w jakich wodach, jaki jest stan wody podskórnej w moim organizmie, to czasami mi podcieka, a czasami nie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale postanowiłem zainwestować w nią, bo już mam ją sprawdzoną. Fajnie leży poza tym i tak to wygląda. Tutaj mam od nich jeszcze wizytóweczkę, czyli tak: optykTech, maskinurkowe.pl, Wrocław. I jak ktoś będzie chciał skorzystać z takiej opcji, ma problemy ze wzrokiem, czy to w formie takiej jak ja mam do czytania z bliska, słabo widzę, czy ma okulary na co dzień do noszenia. Firma ta montuje wszelakiego rodzaju soczewki i sprzedaje maski. Można maski kupić u nich, można przysłać do nich swoją maskę. Robi się zdjęcie w masce, żeby zobaczyć, jak te oczy są usadowione na... No po prostu jak widać twarz i wysokość oczu w masce, żeby potem można było